No, dzisiaj jesteśmy powiedzmy ósmy dzień badań. W zasadzie zakończyliśmy realizację podstawowego zakresu prac, czyli wszystkie wykopy wewnątrz kościoła. Odsłoniliśmy, doszliśmy do poziomu calca. Archeolodzy calcem nazywają ziemię nienaruszoną już przez człowieka i w tym calcu zarysowało nam się kilkadziesiąt wkopów po następnych grobach, pochówkach. Więc obecnie możemy mówić, że mamy już tutaj w tych naszych wykopach około czterdziestu pochówków. Są to i dzieci, i dorośli, kobiety, mężczyźni, być może pensjonariusze, ale wszystko, wszystko wskazuje też na to, że są to normalnie parafianie tutaj jarocińscy. No, na w pierwszym miejscu to musimy wymienić kilkanaście monet, które tutaj pozyskaliśmy i różne drobne elementy, które były także, składały się na wyposażenie czy na ozdoby trumien na przykład. Są to monety tak zwane zdawkowe, czyli odpowiedniki nasi, naszych grosików obecnych, jednego, dwóch groszy, ale mamy całą rozpiętość wieków, bo od wieku piętnastego do, no nie mówię o czasach P R L-u, ale z tych monet mamy do osiemnastego wieku, czyli kończąc na Stanisławie Augustie Poniatowskim. Ale dla nas najcenniejsze w tym momencie to jest znalezisko niewielkiej monety któregoś z Jagiellończyków, czyli z piętnastego wieku bądź z początku szesnastego wieku, co wskazuje po prostu na początki rzeczywiście funkcjonowania tutaj cmentarza i kościoła, szpitala po prostu Świętego Ducha. Natomiast reszta, no to są głównie jednak mimo wszystko śmieci, które trafiły tutaj do kościoła w trakcie, w momencie już jego nieużytkowania, dziewiętnasto-dwudziestowieczne. Między innymi też tutaj od butelek po piwie, nie po piwie, z Pleszewa jeszcze przed pierwszą wojną światową, ale dla nas także równie istotne jest to, że mamy bardzo dużo szkła okiennego.
Kościół Świętego Ducha, tak jak przestał istnieć od połowy dziewiętnastego wieku, zamieniony w ruinę, tak ją tutaj oglądamy, to on trwa do dziś. Ja bym nigdy nie przypuszczał, że wewnątrz ruiny Kościoła Świętego Ducha znajdziemy regularny cmentarz, prawda? I zauważmy, że wejście do bryły kościoła jest z trzech stron. My stoimy teraz tutaj przed fundamentami zakrystii. I tutaj z zakrystii wchodził ksiądz bezpośrednio dokonać liturgii właśnie, obrzędu mszy świętej, który tutaj sprawował. Mamy vis-a-vis, bo to jest ściana północna, na południowej podobnie niewielkie wejście i tam najprawdopodobniej z tej właśnie, z tego szpitala przyprowadzono tych chorych, ciężkich, przynoszono ich na noszach, na łóżkach czasami do tego kościoła. Dlatego mówimy, że to nie mogło się odbywać w warunkach kościoła takiego, jaki był kościół parafialny Świętego Marcina.